Witam w Lubuskie Kultura FLESZ. Kończy się wakacyjny konkurs filmowy pod hasłem Polub Lubuskie w 60 sekund. Regionalne Centrum Animacji Kultury zachęca do udziału w konkursie filmowym. Pokaż nam, jak Lubuskie Ciebie inspiruje. Wystarczy, że nagrasz filmik 60-sekundowy i umieścisz go na swoim koncie na YouTube. Regulamin konkursu i zgłoszenia znajdziecie na stronie rcak.pl. Na zgłoszenia czekamy do 31 sierpnia. Już za kilka godzin rozpocznie się 20. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Ulicznej BuskerBus. Festiwal powstał z inicjatywy Romualda Popłonyka. Biorą w nim udział artyści reprezentujący różne dyscypliny sztuki ulicznej, m.in. muzycy, cyrkowcy, tancerze, magicy, akrobaci czy też aktorzy. Na festiwalu nie ma barierek, a sceną jest ulica. Zachęcamy do rozmów z artystami po ich występach oraz w klubie festiwalowym Piekarnia Cichej Kobiety. 11. Wojewódzki Przegląd Małych Form Teatralnych i Muzycznych Warsztatów Terapii Zajęciowej odbędzie się w dniu 2 września w Krośnie Odrzańskim. Finał 11. przeglądu uświetni recital gościa specjalnego Magdaleny Steczkowskiej. Celem przeglądu jest prezentacja dorobku artystycznego placówek zajmujących się osobami z niepełnosprawnością. Z radością informujemy, iż portal lubuskiekultura.pl się rozrasta. Przed nami nowe możliwości, z których będą mogli korzystać jego użytkownicy. W ramach przyznanych środków lubuskiekultura.pl rozbuduje się o nowe funkcje w postaci e-badania potrzeb lokalnych, e-tożsamość, e-design, e-kompozytor, e-animacja i e-radio. Więcej informacji znajdziecie Państwo na portalu lubuskiekultura.pl. Do zobaczenia za tydzień.